Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważny temat, czyli haczyki na lina. Jak ich stosować i na co zwrócić uwagę? No przede wszystkim wielkość haka, wielkość i drut, z jakiego został wykonany. Musi być to porządny haczyk, żeby po prostu tych ryb nie zrywać. Jak już się nastawiamy na liny, no to łowimy, chcemy łowić przynajmniej ryby 40+, powyżej 40 cm. Na takie ryby będziemy polowali, nastawiając się na lina. I nie bójmy się większych haczyków. Naprawdę, jak liny będą żerowały, nie będzie im to specjalnie przeszkadzało, chociaż wiadomo, jak są chimeryczne dni, będzie trzeba użyć mniejszych haczyków. I w jakim takim rozmiarze mniej więcej się posługiwać? No to takie najmniejsze haczyki to bym zakładał 14, no może w ekstremalnych przypadkach, gdy ktoś łowi, nie wiem, na tyczkę, to 16, ale gdy się nastawiamy na liny, to najprawdopodobniej będziemy łowili wędka z kołowrotkiem, grubsza żyłka i tak dalej. Czyli byśmy celowali w przypony na haczyku, przypony 0,18, 0,20 nawet jak są liny 50+, a haczyki ósemki, dziesiątki, nawet szóstki. Takie haki powinniśmy właśnie stosować. Tutaj mamy haczyk ósemka, zwróćcie uwagę, to już możemy powiedzieć jest haczyk karpiowy, ale tak właśnie takich powinniśmy stosować. Zwróćcie uwagę na przykładzie tutaj ciecierzycy. Jaka to jest duża przynęta? Nam się wydaje, że to jest duża, a na lina to jest idealna przynęta. W ten sposób selekcjonujemy ryby, nie wchodzą nam żadne płotki, znaczy wchodzą, ale no, mamy szansę, że po prostu nie będzie to przechwycone przykładowo jak jakaś mniejsza kukurydza. I właśnie większy haczyk pozwoli nam założyć tą przynętę w ten sposób, żeby odsłonimy grot, żeby ryba się zapięła. Teraz zwróćcie uwagę tutaj, do kukurydzy użyjemy trochę mniejszych haczyków w rozmiarze przykładowo 12 czy 14 i pięknie nam taka kukurydza wchodzi na taki haczyk. Grot jest odsłonięty, mamy tą samą zasadę, czyli powstaje samo zacięcie, ryba będzie zapięta i przykładowo gdy są mniejsze kukurydze albo chcemy założyć pęczek, mamy założone dwie kukurydze i też bardzo fajnie to wygląda. Generalnie ja bym miał zawiązane haczyki na liny w ten sposób, że między 8 a 14, na przyponach 0,20, 0,18, 0,16. No może jak to mówimy liny 40, to może ta żyłka być 0,12, 0,14, wyjmiemy te ryby. No ale lepiej to mieć pogrubione i złowić życiową rybę, niż byśmy mieli te liny urywać i coś by miało im się wydarzyć. Kolejną rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to moim zdaniem bardziej preferuję ciemne haczyki, po prostu lepiej prezentują przynętę na dnie. Taki czarny haczyk na dnie jest praktycznie niewidoczny. Posłużę się tutaj kalendarzykiem, on nie jest czarny, nie jest ciemny, ale Będzie może taki bardziej ciemniejszy niż dno. I teraz zwróćcie uwagę, jak ta kukurydza będzie gdzieś sobie tam leżała na dnie, to praktycznie haczyk na ciemnym dnie, gdzieś tam na mule, on będzie naprawdę słabo widoczny albo wcale i ziarenko jest tak w sposób naturalny zaprezentowany. Gdy będzie zanęcone tym samym, co łowimy, gdzieś ta nasza przynęta na haczyku naprawdę nie będzie jakoś wzbudzała podejrzeń u ryb. Ciemny haczyk pięknie prezentuje właśnie takie przynęty na dnie. Rzadko kiedy liny, chyba że na jakiejś żwirowni łowi się na jasnym dnie, najczęściej są to jakieś zatoczki, zagłębienia, torfowiska, jakieś starorzecza, gdzie te dno jest naprawdę ciemne i taki haczyk będzie lepiej się sprawdzał od takiego jasnego. Często też łowimy liny na płytkich łowiskach, nawet półmetrowa woda, linom to naprawdę nie przeszkadza. Jak żerują, to nawet będą żerowały na półmetrowej wodzie i w słoneczny dzień taki haczyk, który jest srebrny czy jasny, on może odbijać słońce i może to wzbudzić podejrzenie u tych największych linów, więc lepiej wybierać haczyki ciemne, które tak zaprezentują przynętę, że będzie widoczne na dnie tylko samo ziarko. No zwróćcie uwagę, jak to się dobrze ustawi, to praktycznie haczyka nie widać, samo ziarenko. I jak tutaj będzie rozsypana kukurydza, nęciliśmy kukurydzą i gdzieś ten nasz haczyk leży, to on naprawdę nie wzbudzi podejrzenia u linów. No ten haczyk pięknie prezentuje nam przynętę na dnie. No i dlaczego powinniśmy używać większych haczyków? Przede wszystkim taki większy haczyk, on ma głębszy łuk kolankowy. Co nam to daje? To nam to daje nie tylko, że zmieścimy większą przynętę, nie wiemy na co będziemy łowili, na ciecierzycę, kukurydzę, pęczek białych rubaków, rosówki i tak dalej, ale przede wszystkim taki gruby haczyk pozwoli na to, że wbije się po prostu za grubą wargę, którą ma lin. Lin ma bardzo grube wargi, żeby mógł sobie zmiażdżać tam jakieś raki, małże i tak dalej. I ta warga jest bardzo twarda najczęściej. I jak się wbije ten haczyk wcześniej, czyli w wargę, przed wargą, to tą rybę urwiemy. Ten łuk, głęboki łuk kolankowy pozwoli, żeby się ten haczyk wbił za wargę i wtedy mamy na 100%, gdy się nic nie wydarzy, wyholowaną rybę, bo wtedy nie ma żadnego takiego, można powiedzieć, takiej siły odginającej i no nie ma się wtedy nic prawa zerwać, chyba że będziemy mieli jakiś stary przypon. To takie dwie rzeczy, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Po prostu większy hak, głęboki łuk kolankowy, haczyk o klasycznym kształcie, zwykłe takie po prostu zagięcie, zakole, nie jakieś tam wydziwiane haczyki. No i ciemny haczyk lepiej zaprezentuje nam na przynętę na dnie. I teraz tak, jeszcze bardzo ważna zasada.
Gdy używamy haczyka z oczkiem, to te przynęty nam się nie zsuwają na żyłkę, bo nieraz jest tak, że ta kukurydza się rozmyje, gdzieś te ziarenko się tu przesuwa na żyłkę, lin to pobiera i mamy puste brania. Wtedy my zacinamy, się dziwimy, że tej ryby nie ma. Z oczkiem lepiej taki haczyk trzyma te duże przynęty, duże ziarka, ale gdy nie mamy takich haczyków, mamy haczyk z łopatką. Zwróćcie uwagę, tutaj jest taki bardzo fajny patent. Po prostu trzeba zostawić takie 3-4 mm więcej żyłki. Wtedy powstaje nam taki stoper, można powiedzieć. Zwróćcie uwagę i ta kukurydza nie chce się przesunąć na żyłkę. Możecie też takiego stopera używać podczas łowienia na pinki czy białe robaki. To nam zawsze lekko tą przynętę zatrzyma. Zwróćcie uwagę, ta kukurydza nie wędruje na żyłkę i nie będziemy mieli pustych brań. Taki mały patent, a naprawdę to działa. W szczególności przy tych grubszych żyłkach przy łowieniu linów. Pamiętajcie, lepiej czarny haczyk z głębokim łukiem kolankowym, zastopowana przynęta i na pewno wyholujecie dużego lina. Siemanko, cześć!